Dzień dobry Państwu, Stanisław Kosakowski, serdecznie pozdrawiam. Proszę Państwa, już powiedziałem generalnie wszystko, co miałem powiedzieć, jak chodzi o koronawirusa w poprzednim wideo pod tytułem Koronawirus i idiota wirus. Tam, tak powiem, powiedziałem w skrócie, co myślę i to jest takie chyba jedno z moich lepszych wideo, sam muszę się pochwalić. Ale teraz przejdźmy do czegoś jeszcze zupełnie innego, o którym żeśmy nie rozmawiali, ale o którym wspomniał ksiądz Chyła na Twitterze. A to jest bardzo istotna sprawa, bo ja też o tym myślałem, on to dosyć tak precyzyjnie ujął, ale może ja to troszeczkę rozwinę, jak się da. Proszę Państwa, koronawirus i skutki, jakie on niesie, oraz ogólnoświatową taką panikę, to jednak jakby nie było te skutki i to, że ludzie przestają gromadzić się w jakichś miejscach publicznych w większych ilościach, że to są stadiony, że są koncerty, kina, takie inne historie. Naprawdę to jest w jakiś sposób, może to nie jest zbawienne, ale to są swojego rodzaju rekolekcje dla wielu, wielu ludzi wierzących, ale też i niewierzących. Proszę Państwa, bo ta panika, ta taka sytuacja dotyka ludzi wierzących i niewierzących, ale ta taka sytuacja, że tak powiem, pozwala zrewidować sposób myślenia, sposób te życie, które mamy w jakiś sposób poukładane, bardziej czy mniej, albo pochechłane, bardziej czy mniej, jednak jakby nie było, ta panika, ten strach przed koronawirusem powoduje to, że wiele, wiele biznesów się zamyka, wiele biznesów, ludzie tracą pieniądze, takie czy srakie, ludzie przestają prowadzić życie towarzyskie, takie jak prowadzili. Wiele, wiele rzeczy innych wpływa na to, że ludzie zaczynają teraz myśleć po prostu o sobie i to jest istotne, bo myślimy, generalnie i tak myślimy o sobie, ale zaczynamy myśleć o sobie pod kątem naszego jestestwa, że my jesteśmy takim zwykłym prochem, takim małym pioneczkiem, który przyjdzie powiedzmy jakiś koronawirus czy jakiś inny wirus i nagle znajdziemy się po ciężkiej chorobie, bo to dotyka przede wszystkim układu oddechowego, po ciężkiej chorobie dusimy się i umieramy. I to jest właśnie, i to jest straszne, ale przy okazji to jest w jakiś sposób z tego można zrobić taki dobry outcome, czyli takie, że ta tragedia, jaka dotyka w tej chwili ludzkość, może mieć w jakiś sposób skutek taki, bo z każdego zła wynika w jakiś dobroć w pewnej perspektywie. Tak samo tu w perspektywie tego tej śmiercionośnej choroby, tej strasznej choroby, mam nadzieję, że może w przyszłości, że to spowoduje, że ludzie się otrząsną z tych takich swoich, takich małych spraw, tych małych światów, w których żyją, a zaczną, że tak powiem, patrzeć na pewne sprawy globalnie, zaczną pewne sprawy rozumieć bardziej dosłownie, zaczynają myśleć o życiu pozaziemskim, jakieś takie inne historie. To są naprawdę bardzo, bardzo istotne sprawy, ale też zrewidować swoje życie, bo czasami to życie, powiedzmy, ogranicza się do pewnych jakichś tam, do pewnych form pewnego takiego przyzwyczajenia bardziej, przyzwyczajenia, pewnej takiej rutyny. A ten koronawirus powoduje to, że ta nasza rutyna musi być zmieniona, jest, tak powiem, w tej chwili w sposób bardzo taki drastyczny zerwana. Już nie mamy takich, powiedzmy, towarzyskich spotkań, gdzie spotyka się grupa ludzi, czy to są koncerty, czy to są kina, jakieś inne sprawy. Nawet w tej chwili idziemy do sklepu czy targ, ludzie się oglądają, patrzą jeden na drugiego, czy on kicha, czy on tego. Po prostu ludzie czują się zagrożeni. To jest właśnie, bo w swojej głupocie, czasami w swoim takim bezsensownym życiu ludzie już przyzwyczaili się, że czasami żyją w totalnej dupie, ale są już do tego przyzwyczajeni. A tutaj się okazuje, że przychodzi koronawirus i nawet te takie życie, które powiedzmy jest takie, czy jest mniej udane, czy bardziej udane, powoduje, że to życie może być przerwane. I ten strach przed tym zerwanym życiem powoduje to, że zaczynamy się zastanawiać głębiej nad tym, skąd wychodzimy i dokąd zmierzamy. Także to w konsekwencji widzę, że tak powiem, jakiś plus. Szkoda, że ludzie do tego muszą dochodzić od strony takiej tragedii, że dopiero jakaś tragedia, dopiero jakaś zmora, jakiś pomór, czy jakieś inne historie dopiero zwraca ich uwagę na to, że trzeba swoje życie zrewidować, zastanowić się, naprawdę, bo tutaj to powoduje, że już nawet takie najbliższe związki, czy to są powiedzmy z rodzicami, czy są z dziadkami, robią się w jakiś sposób ograniczone i w Polsce, i na świecie, bo to są ludzie starsi. Jeżeli dzieci i ich wnuki kochają tego starszego dziadka, to też się zastanawiają, czy ja czasem jakiegoś koronawirusa nie przyniosłem ze szkoły, czy ze sklepu, czy z koncertu, czy czegoś innego i go poczęstuję tym koronawirusem w cudzysłowie i dziadek umrze, albo babcia umrze, albo takie inne historie. To jest naprawdę bardzo, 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 bardzo ciężka choroba, bardzo ciężki, no, bardzo ciężki, jakby to powiedzieć, no bardzo taki trudny okres dla człowieka, bo z jednej strony trudny, bo obnażył się Jak to się mówi, face to face, znaczy spotkał się twarzą w twarz, powiedzmy, ze śmiercią, z czymś takim, z czym się nie spotykał, powiedzmy, na co dzień przez dekady, przez wiele dekad, czy może nawet przez jakieś stulecia. Także, że to jest naprawdę, jest to sprawa ogromnej wagi. To są swojego rodzaju rekolekcje. Może wielu ludzi niewierzących nawet nie wie, co słowo rekolekcje znaczy, ale akurat w tym okresie przedwielkanocnym to są takie rekolekcje dla wierzących i niewierzących, którzy, tak powiem, muszą pewne życiu zrewidować, zobaczyć, co jest ważne, co nie jest ważne. Się okazuje, że praca, nawet praca w jakimś szerszym środowisku, już człowiek, ludzie się boją, już lekarze się boją iść do szpitala, leczyć ludzi, boją się pielęgniarki. Proszę Państwa, ludzie idą do pewnych zawodów z powołaniem, żeby to czynić, a później nagle się okazuje, że niezależnie czy on ma tą maskę, czy nie ma tej maski, boi się pójść, boi się z tymi ludźmi, że tak powiem, boi się z nimi wchodzić w taką relację, że w relację, boi się ich bliskości, bo mogą, tak powiem, zarazić się tym koronawirusem. Także tutaj jest temat ogromnie, tak powiem, skomplikowany, ale ogromnie ciekawy. Nie wiem, co z tego wyniknie, ale już z tego wynika, z mojego punktu widzenia, pewne rzeczy przewiduję, wynika sytuacja, że po prostu ludzie już muszą, że ludzie zastanawiają się nad pewnymi historiami. Uważam, że jeśli to potrwa jakiś czas, mam nadzieję, że to się jak najszybciej skończy, to jeszcze pewne rzeczy się wydarzą w życiu milionów ludzi, bo to dotyczy całego świata. Dotyczy i Chińczyków, i Amerykanów, i Polaków, i takich, i srakich, i żółtych, i zielonych, i w ciapki, i w krążki, i w kropki. Każdego to dotyka. Także tutaj jest to naprawdę, jest to wyjątkowy okres czasu, dlatego prośmy Pana Boga, trzeba się modlić i zastanowić się nad sobą, ale poprzez modlitwę prosić Pana Boga, żebyśmy mogli się uwolnić od tego naprawdę poważnego wirusa, który jest śmiercionośny. I to jest naprawdę taka historia. Także uważam, że z jednej strony trzeba oczywiście się modlić, bo to jest podstawa, a z drugiej strony trzeba też zachowywać się, zmienić swój sposób życia, a przy okazji zmienić sposób życia na czas tego koronawirusa, ale w konsekwencji to może doprowadzić do zmiany sposobu życia i myślenia po koronawirusie. Do tego zmierzam. Serdecznie Państwa pozdrawiam, życzę oczywiście wszystkim zdrowia, żebyście Państwo mogli, że tak powiem, przejść ten okres tej ciężkiej choroby, tego wirusa w jakiś sposób łagodny, żeby to nie dotknęło Państwa rodzin, dzieci, wnuków, rodziców, dziadków i tak dalej. Jeszcze raz serdecznie pozdrawiam was z Telewista.